Chcieliśmy wspomnieć jeszcze w dwóch słowach, korzystając z Państwa obecności, zanim przejdziemy jeszcze do tego porozumienia, o naszej akcji dotyczącej pakietu klimatycznego. Ja już kiedyś Państwa informowałem, natomiast już ta akcja rozszerzyła swój zakres. Była konferencja prasowa, gdzie gościli europosłowie z różnych państw, bo jest kilka państw zaangażowanych w tę akcję. Będziemy we Włocławku zbierać również podpisy, będziemy organizować takie zbiórki publiczne. Organizujemy zbiórki podpisów również na takimi metodami najprostszymi, czyli wśród znajomych, właśnie w organizacjach zakładowych i tak dalej. Tym bardziej, że w akcję zaangażowana jest również Solidarność i inne zresztą organizacje związkowe również. Najbardziej zaangażowany jest oczywiście Śląsk z tej racji, że to jest ściśle dotyczący ich problem, ale no wystarczy poczytać odrobinę chociażby na stronie stoppakietowi.pl informacje dotyczące tego, w jaki sposób dotknie to bezpośrednio mieszkańców, by dowiedzieć się, że my wszyscy zapłacimy kilkadziesiąt procent więcej w efekcie za prąd, no i efekt będzie odbijał się na naszych portfelach, a wtedy już zawsze takie sprawy dotykają najbardziej. Innymi słowy, my zapłacimy za to, że nasza gospodarka, która wciąż się rozwija, będzie mniej konkurencyjna, bo wniesiemy opłaty klimatyczne, stracimy określoną liczbę miejsc pracy, bo to będzie nieuchronny efekt, zapłacimy więcej za prąd, natomiast inne wielcy emitorzy, jakby tak można było określić tego CO2, tacy jak Stany Zjednoczone, Indie, Chiny, nie podpisują się pod tym pakietem. Nie wspominam już o Rosji, bo Rosja pewnie nigdy się pod tym nie podpisze. I tym samym skazujemy się na jasną, nierówną konkurencję. To tyle jeszcze tytułem uzupełnienia, bo te podpisy można złożyć również w moim biurze radnego, można pobrać karty takie ewentualnie, więc myślę, ta akcja, bo ona będzie trwała jeszcze w roku 2013, ona stopniowo też nabierze rumieńców, no tym bardziej im bliżej będzie do podwyżek, to wtedy rumieńce oczywiście, niektórym niestety rumieńce złości będą rosły.